Wcale nie było takiego planu od początku, że będę językoznawcą, ani tego, że będę pracował na uniwersytecie, czy na Uniwersytecie w Białymstoku, ponieważ wybór polonistyki był dla mnie czymś naturalnym. To znaczy myślałem o tym, że w przyszłości będę dziennikarzem, czyli raczej stanę po drugiej stronie kamery albo mikrofonu. Natomiast um, słyszałem takie opinie, czy wiedziałem, że dobrze jest jednak skończyć jakiś klasyczny kierunek, dyscyplinę i zdecydowałem się na polonistykę, przy czym myślałem, że w przyszłości właśnie pójdę w kierunku dziennikarstwa, ponieważ czytanie było zawsze moją pasją. Pochodzę też z rodziny nauczycielskiej, gdzie właśnie tradycje nauczania tych dyscyplin klasycznych, czyli filologii polskiej, języka polskiego czy matematyki były, były obecne. Więc kiedy zaproponowano mi, żebym został na Uniwersytecie w Białymstoku na Wydziale Filologicznym, tę propozycję, ta propozycja padła ze strony mojego promotora, czyli profesora Bogusława Nowowiejskiego, to byłem bardzo zaskoczony, tak pozytywnie zaskoczony, że to akurat przede mną otwierają się te drzwi. Moja praca naukowa była początkowo związana z historią języka polskiego. Przyglądałem się polszczyźnie osiemnastego, drugiej połowy osiemnastego i początku dziewiętnastego wieku, ale ponieważ zawsze gdzieś łączyłem tę pracę naukową z pracą taką praktyczną, z nauczaniem języka polskiego, to z czasem skręciłem w kierunku glottodydaktyki. Glottodydaktyki, czyli nauczania języka polskiego jako obcego, jako drugiego, ale też także odziedziczonego. Obecnie pracuję w zakładzie polonistycznego językoznawstwa stosowanego, czyli ten aspekt użytkowy, stosowany, praktyczny mojej pracy jest niezwykle ważny i zajmuję się szeroko rozumianym nauczaniem języka polskiego obcokrajowców, czyli nauczaniem języka polskiego obcokrajowców pod tablicą czy na kursach zdalnych, ale też nauczaniem nauczycieli, jak uczyć języka polskiego. Natomiast drugi aspekt ważny mojej pracy to ocena. Ocena języka polskiego obcokrajowców. Zasiadam w różnych ciałach i komisjach, które się tą oceną zajmują, które orzekają, czy ten obcokrajowiec już zna na tyle język polski, nie, nie tyle czy mówi poprawnie, ale czy Posługuje się językiem polskim na tyle dobrze, że może komunikować, może wchodzić w nowe role, których wymaga język polski, a także zajmuje się oceną tych, którzy oceniają obcokrajowców i zasiadam również w różnych komisjach i ciałach eksperckich, które decydują, czy danym jednostkom przyznać akredytację, a w związku z tym również środki na to, by mogły realizować projekty związane z nauczaniem. Więc moja praca jest taka wieloaspektowa, ale ciągle jesteśmy w obszarze nauczania języka polskiego nie Polaków. Jest to praca niezwykle ciekawa, która odpowiada też na, taką, na takie zmiany, które zachodzą w społeczeństwie, czy które się dzieją nawet na świecie, ponieważ kiedy wybuchła w Ukrainie wojna i bardzo wielu Ukraińców przyjechało do Polski, wtedy na przykład zaoferowaliśmy wsparcie metodyczne dla osób nauczających języka polskiego czy uczących języka polskiego właśnie osoby z Ukrainy. Ale też na przykład um, przygotowujemy w tej materiały do nauczania języka polskiego jako obcego. Przygotowałem również opracowania do nauczania języka polskiego jako obcego, Spacerem po Białymstoku czy Podlasie w legendach. A teraz, ponieważ właśnie co będzie odpowiedzią na sytuację obecną związaną z obcokrajowcami, zostałem zaproszony do takiego bardzo dużego projektu wydawniczego, o którym na razie więcej nie powiem, ale tylko mogę zapowiedzieć, że jest on właśnie związany z tym, co obecnie dzieje się w Polsce w związku z obcokrajowcami. Moja praca również poza nauczaniem języka polskiego jako obcego jest taką pracą językoznawcy, co, uwaga, wcale nie oznacza, że muszę znać wiele języków obcych, ale że mam pewne przygotowanie teoretyczne dotyczące języka polskiego. W związku z tym nie jestem biegłym sądowym, ale z, jestem raczej tak, taką osobą, która może zostać poproszona, i tak się też zdarzało, że zwracały się do mnie kancelarie adwokackie z prośbą o wydanie opinii, opinii e, językoznawczej na temat różnych aspektów języka polskiego. Nie mogę zdradzić za wiele, ale proszono mnie o zaprojektowanie badań, o przeprowadzenie tych badań, napisanie jakiegoś komentarza do tego. Powiem tylko, że ma, miało to bardzo duże przełożenie na funkcjonowanie i sytuację finansową firmy.